Czemu tak szybko? Jezu. No i teraz prosto, nie kręć tak mocno.
Uspokój się.
Boże, to ja ci nic nie mówię.
Sama sobie lepiej pojadę.
Ja siedzę spokojnie.
Czemu ona skręca w tą stronę?
No bo ty kręcisz.
Ja dobrze jadę, tylko ten samochód tak dziwnie jedzie.
Ja się nie odzywam nic. No uważaj, no.
I teraz pojedzie dobrze.
Dobrze pojedzie twoim zdaniem?
Bądźmy dobrej myśli.
No, teraz prosto, ostrożnie, no. Ale i tak.
Ale czemu ona tak jedzie?
A na kempingu panika, wszyscy zwijają
Kurde ma.
Nie, ja to nie zrobię.
biwak.
Ja muszę na luz rzucić, bo mi noga ze sprzęgła uciekła.
Było dobrze. Ej, gdzie ona jest?
Nie wiem.
Przyczepa. Myślałam, że nie ma przyczepy.
Ukradli.
Po pierwsze, mogłem jechać tam z tyłu. I coś mi powiedziało, nie wsiadaj. A po drugie to, zanim zaczniecie kręcić kierownicą, to pomyślcie, w którą stronę pojedzie przyczepka.
Powoli.
To jest pytanie.
Nie wiem. Kręć, nie kręć, źle kręcisz.
Nie, w tą powinnam?
Tą kręć chyba.
W tą?
No to wychodzi.
Tą.
No ale co ty, no musisz wycofać.
No ale to ona tak jedzie, no!
Przyczepa nie jedzie, tylko ty jedziesz. Ty kręcisz.
Spadaj. A nie.
Jest.
To ten pachołek mnie wpienia tu. Weź go, wyskocz go, wyrzuć.
Ale przesunę go. Dobrze jest teraz.
Teraz jest dobrze?
No.
A dlaczego on jedzie do przodu?
Ej, lusterko urwiesz. Co mam teraz zrobić? Powolutku ruszaj, żeby lusterka nie urwała. Lusterko urwiesz! Trzymaj kierownicę! Co ty?
Jak ostatnio kręciłam w tą, to teraz w tą chyba, nie?
No.
Też nie w tą.
No to w którą masz kręcić? Jest. No i tak jedziesz, no co ty robisz? No zobacz.
Boże, bo jadę.
Nie. Lusterko skrzywiasz, no które ty no sobie tym biegami rusz?
Nie wiem, czy wam to pomoże, ale jak się kręci kierownicą w prawo, to przyczepa idzie w lewo. Jak się kręci kierownicą w lewo, to przyczepa idzie w prawo. No, spróbujcie to wykorzystać, tą ciekawą
Załapałaś?
Jak w prawo, nie wiem.
wiadomość.
Ale powiedz, że w różne strony kręcimy się nie da. <laughs> W lewo? Nie wiem.
No, zobaczymy. I... Którą? O, w normalną.
Próbujesz? Nie, no i co? To samo jest.
Zwalona jest ta przyczepa, nic więcej to jest przy tej... Tamtą dniu.
Ja myślę, że osiągnęłyście naprawdę szczyt wszystkiego. Fantastycznie źle jeździcie. Jak na pierwszy raz z przyczepą, no to już gorzej nie może być.
Gdzie?
Dziękuję, dziękuję.
Nie! Ja wyjadę tam.
Proszę stać, dziękujemy bardzo.
Nie dało się.
Na razie tyle, bo reklama.
Witam Was wszystkich w studiu zdrowych i mam nadzieję w całości. No niestety dziś musimy pożegnać jedną osobę. Przyszedł czas rozliczenia.
No i zobacz, jest prosto. I teraz jedziemy, tak?
Kierownicą w tą stronę, to przyczepa pojedzie w tamtą. Tak. <laughs> Ona jeździ odwrotnie.
Nie.
Tak. Ona jeździ.
Zatrąb. Zwolnij.
Bo u nas jest migusiem.
Myślisz, że ci pytam?
Tak, właściwie tak.
Naprawdę?
No, panie Kubo, brawo. To chyba nie pierwszy raz pan chyba na kempingu, co?
No ba, jakoś trzeba podróżować po kraju.
Proszę Państwa, jak zwykle znowu jedna wielka porażka. Wracam do Pana po długim okresie nieprzyczepiania się w cudzysłowie do Pana. Znowu mi chodzi o prędkość. Jak można reagować zasłoniętym licznikiem i widzieć tą prędkość dopiero po 27 km na godzinę? Nie ma Pan wyczucia w ogóle prędkości. To jest bardzo poważny błąd. Proszę go zacząć naprawiać. Prędkość to nie wszystko. Naprawdę, proszę mi uwierzyć.
Mam nadzieję, że nie musicie żadnych towarów przewozić lub innych rzeczy, które wymagają dołączenia drugiego pojazdu na kółkach do waszego samochodu i nie musicie się poruszać z żadnymi przyczepkami nigdzie i nie będziecie tego robić nigdy. Mam nadzieję, że możecie to nam tutaj obiecać, dopóki choć trochę nie poprawicie swoich umiejętności w tej dziedzinie, ale
Jeden pan pokazał, że w miarę mu się udało.
tak, w miarę.
Najlepiej z całego grona.
W miarę. <laughs> To jest dobre określenie.
A jestem optymistą. Uważam, że jest jeszcze kilka zimowych miesięcy, gdzie można potrenować sobie zawracanie i manewry z przyczepą i na wakacje wyjechać z rodziną właśnie i mając też przyczepkę już bezpiecznie dojechać na miejsce i zaparkować przede wszystkim na kempingu, tam gdzie się chce.
Tam, gdzie się chce zaparkować tą przyczepkę, a nie tam, gdzie nam wypadało zaparkować.
Tak, bez łamania drzew, gięcia dyszla.
Ale ja czasami myślę, że nawet trening nie pomoże, bo tak jest, że żeby prowadzić samochód, to trzeba mieć wiele różnych umiejętności i te wszystkie umiejętności zgrać. Również jeśli chodzi o postrzeganie, refleks nie może być zbyt wolny, nie możemy zbyt nerwowo reagować. Jest wiele takich umiejętności, które muszą być bardzo dobrze zgrane, a tutaj niestety brakuje tego.
Na razie kiepsko.
Niektórym